Chciałbym Państwu zaprezentować tom wierszy Sławomira Krzyśki, poety, ale również matematyka, arteterapeuty, człowieka, który działa również na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tytuł tomu Pękające szkło, dziesięciowiersz. Myślę sobie, że już w tym tytule jest jakiś ślad jego zainteresowań matematycznych, no bo dziesięciowiersz, dziesiątka, czyli pitagorejska tetraktys, czyli arcyczwórka, próba odczytania tajemnicy istoty rzeczy, tajemnicy kosmosu, tajemnicy, tajemnicy świata. Czy te wiersze zmagają się z taką tajemnicą? Myślę, że tak. Zmagają się przede wszystkim w pierwszym takim wymiarze z tajemnicą, z tajemnicą poezji, ponieważ mamy tutaj kilka takich tekstów metapoetyckich, które próbują jakby dookreślić fenomen twórczości autora, na przykład rozmowa o poezji czy wiersze poetów, gdzie autor ewidentnie chce jakby pokazać swoją refleksję nad naturą słowa, nad naturą metafory, nad naturą symbolu, który jest nośnikiem jego poezji. Natomiast, natomiast w drugim wymiarze te wiersze próbują uchwycić fenomen ulotności życia, fenomen piękna życia. No, na przykład Litania do wszystkich nieświętych. To jest taki, taki tekst bardzo franciszkański, znakomicie oddający ideę no, nowych czasów, czyli, czyli ideę ekologizmu. Jest też tajemniczy wiersz zatytułowany Emilia, który prezentuje no, fascynacje miłosne, być może nawet autora tych wierszy, tego nie wiemy. Na koniec jest jeszcze taki tekst, który można nazwać trochę żartem poetyckim, zatytułowany jest U fryzjera. I to jest taka próba pokazania, jak można upoetyzować właśnie codzienność, jak można upoetyzować pracę fryzjera, która także może być, jakby to kiedyś powiedział mistrz Eckhart, no prawie że metafizyką, tak? Żeby nie powiedzieć, iż poezją. Jakby takim dodatkowym elementem dowartościującym ten tom są ilustracje Kazimierza Wiśniaka, krakowskiego artysty, jednego ze współtwórców Piwnicy pod Baranami. Można się oczywiście zastanawiać, czy, czy, czy poezja potrzebuje jakiegoś kontaktu z malarstwem. Wydaje się, że tak. Te, te obrazy stanowią pewnego rodzaju komentarz, współgrają, wchodzą w dyskusję, ale bardzo delikatnie, bardzo, można by byłoby powiedzieć, no właśnie poetycko, nie narzucają się. Obrazy Wiśniaka nie dominują wierszy Krzyśki.
Tomik został wydany przez krakowskie wydawnictwo Vandre. Bardzo serdecznie Państwu polecam ten tom.